Siemaneczko, z tej strony Ewelina, przychodzę do Was dzisiaj z kolejnym filmikiem, super, z całego tygodnia. Jestem mega e, szczęśliwa, zadowolona, nie wiem jak to powiedzieć. E, upolowałam takie perełki, wydaje mi się, że, że naprawdę jest się czym pochwalić. Nawet nie wiem, szczerze powiem, a, nieważne. Zaczniemy od Pepco, bo będzie Pepco, Kik i Chińczyk u nas w Miliczu. Także tak, wczoraj byłam w Pepco. Jeszcze wcześniej byłam w Pepco w Krotoszynie, ale to tylko tak było przelotem i zobaczyłam, że są przepiękne rzeczy już na, już na Wielkanoc. Dlatego też z jednej strony zostałam zmobilizowana przez moją koleżankę Karolinę, którą serdecznie pozdrawiam. Karolina, chciałaś, żebym Ci kupiła koszyczek, oczywiście to zrobiłam. I Ty mnie tak właśnie popchnęłaś, bo mówię, kurczę, no nie, no i tak co tydzień w tym Pepco i... Ale <laughs> po prostu Pepco ma takie silne przyciąganie, że nie da się, <clears throat> nie da się przejść obok obojętnie, tym bardziej, że są takie perełki, że... Dobra, zaczynamy. Pierwszą rzeczą pokażę Wam, jaką kupiłam właśnie dla Karoliny, to jest koszyczek. Koszyczek dla, dla niej, taki z uszami. Um, jest prze, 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 przepiękny. Zobaczcie, jaki to jest po prostu wiklinowy taki. No cudo, cudo. Został jeden jedyny, dosłownie jeden jedyny. Um, były też chyba w wersji brązowej, bo Karolina mi wysłała zdjęcie e, takie w wersji brązowej, ale niestety został jeden jedyny biały. Co nie zmienia faktu, że jest i tak przepiękny. Kosztował on całe dwadzieścia złotych. Nie wiem, czy to będzie widać. Zanim, e, zanim doszłam do auta, sobie to go tutaj przełożę, zanim doszłam do auta, po drodze trzy panie zadały mi pytanie, skąd taki piękny koszyk, więc mówię, ostatni był w Pepco za dwadzieścia złotych. Jest on taki, wydaje mi się, że na święconkę w sam raz. Dla takich trochę niejadków. <laughs> Nie no, śmieję się. Ale na pewno te najważniejsze rzeczy gdzieś tutaj się zmieszczą. Przepiękny. E, idąc tropem Karoliny, poszłam, e, kupiłam swojemu synkowi e, piękny koszyczek również. Taki, to jest już e, dla dzieci. piętnaście złotych kosztował. piętnaście złotych. Z buźką króliczka. Słodki taki, z uszkami. Tutaj też e, miły w dotyku, z takim noskiem z serduszkiem. E, no i co? Kupiłam mu go Bo stwierdziłam, że w tym roku już ze mną pójdzie na święconkę, a żeby ładnie wyglądał, był zadowolony, zawsze to jakoś bardziej zachęca dziecko, tak, żeby gdzieś tam pochwaliło się takim koszyczkiem za piętnaście złotych Pepco. Mówię, to jest po prostu Pepco, to jest mistrz. Kolejnymi rzeczami, gdzie muszę powiedzieć, że byłam w szoku też, yy, królisie. Królisie za całe cztery złote, gdzie, mm, przepraszam, że teraz może powiem, yy, gdzie indziej widziałam króliczki za dziesięć złotych. Dosłownie identycznej wielkości kupiłam dwa. Jeden złoty, jeden taki perłowo-biały, taki bardzo ładny, świecący. Piękne są. Kupiłam dwa, będą do takiego strójka mojego na już e, parapet. Już sobie to wymyśliłam. Takie malutkie, piękne, zgrabne. Dwa po cztery złote, czyli osiem złotych za dwa. Idealnie. Dla mojego synka kupiłam za dziesięć złotych. Za dziesięć złotych takiego ślicznego króliczka z, czy tam zajączka z marchewkami. Są też e, króliczki, jakieś inne figurki widziałam, e, z, z czymś innym też króliczki, ale ten jakoś najbardziej z tymi marchewkami przypadł mi do gustu. Stwierdziłam, że, e, że synkowi mojemu na pewno się spodoba. Do pokoiku też super sprawa. Dobra, proszę Was, moi kochani, następne dwie rzeczy z Pepco ubraniowe. Um, za osiem złotych dosłownie. Pierwsza cena to były dwanaście złotych na przecenie spodenki dla dziewczynki za osiem złotych. Takie proszę, to yy, dla mojej siostry niedługo przyjeżdża ze swoją dwójką maluchów i dla tej małej mam takie piękne spodeneczki. Cool sweet. Dobra, jedne spodenki, ale to nie wszystko. Kolejne spodenki, troszkę większe, to już będzie na już takie, e, na taką większą dziewczynkę. Jak trochę podrośnie, to się, jak to mówi, nie zepsuje. Na dziewięćdziesiąt dwa centymetry, czyli w sumie właśnie um, e, e, za niedługo powinny być na nią dobre. Pierwsza cena dziesięć złotych była, na przecenie za siedem złotych. Nówki piękne, takie miętowo-niebieskie, takie z takim tutaj rekinkiem, czy tam delfinkiem, czy czymś tam. Zawijane tutaj, podwijane nogaweczki. Na wiosnę kolorek prześwietny. I w sumie ostatnia rzecz z Pepco, z, z której się też równie bardzo mocno cieszę, jak z e, ciuszków i, i, i z króliczków i z tych koszyczków. To jest e, ozdoba na, do mojego salonu. Taka trawa sztuczna. E, kosztowała ona całe trzydzieści pięć złotych. W takim pięknym wiklinowym koszyczku. Powiem Wam szczerze, że e, Były też za czterdzieści złotych takie trawy z takimi tutaj pióropuszami, ale my już tu gdzieś mamy to, także nie będę się powielać. Jest pełno sztucznych roślin, są przepiękne. Miałam właśnie kupować jeszcze, ale stwierdziłam, że nie, jedną konkretną, nie będę jakichś popierdółek kupować tańszych, a to na pewno postoi długo, długo, długo. Tak jak ostatnio w filmiku mówiłam, oj, tu mi się coś zawinęło, e, zagięło. Tak jak w ostatnim moim filmiku mówiłam, że ja e, jestem, mam rękę do sztucznych kwiatów, także idę w sztuczne, które w rzeczywistości wyglądają bardzo naturalnie, także spoko. I one kosztowały dwadzieścia, trzydzieści pięć złotych, także myślę, że to, tak, spodnie, spodnie, tak, to wszystko już Wam pokazałam. Wszystko Wam pokazałam, także te paragony już mogę sobie wyrzucić. Następnymi rzeczami to będzie Kik dla dzieci. Ogólnie w Kiku mamy, nie wiem od kiedy do kiedy, przepraszam, tego już nie pamiętam, mamy promocję na odzież damską, męską, dziecięcą. I chyba obuwie też w to chodzi. Wiecie co? Nie pamiętam. Ale jak zobaczyłam, przecenione produkty są przecenione o ko- mój kot. O kolejne pięćdziesiąt procent. Także wiecie co? E, sweterek. Pierwsza nasza, moja zdobycz. Sweterek. O, z takim tutaj jelonkiem, z cekinkami. Piękny. No, na dziewczynkę właśnie będzie idealny. Oczywiście nie na teraz, bo będzie za duży na nią, ale to nie szkodzi. Tak jak powiedziałam, to nie ucieknie, to się nie zepsuje, a na następny rok, na zimę na pewno będzie miała. I to jest, kosztowało piętnaście złotych, ja kupiłam to za siedem pięćdziesiąt, za połowę ceny. Pluszowy, milusi, przepiękny kolor w ogóle. No powiem szczerze, że, że y, ujęło moje serce. Następna na wiosnę, lato, taka różowiutka koszuleczka, no, no śliczna, tutaj z takim marszczeniem, przepiękna. Na dziewięćdziesiąt dwa centymetry, to też będzie na teraz, na tą wiosnę. Kosztowała ona wcześniej, nie wiem, była ileś razy metkowana. Ostatnia cena cztery złote, ta czerwona metka, cztery złote, a ja dzisiaj za tą bluzeczkę zapłaciłam dwa złote, pięćdziesiąt procent, dwa złote. To po prostu w lumpeksie nawet nie trafimy na... A, może i trafimy, nie wiem, ale to są nowe, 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 nienoszone ciuszki, także jeszcze lepiej. Na dziewięćdziesiąt dwa centymetry to też będzie na, na, no w tym roku na pewno.
Już będzie mogła to ponosić. Taka z unicornem, z jednorożcem, taka jakby sukieneczka, tunika, śliczna z tęczami takimi e, srebrno, jakimiś takimi brokatowymi. Piękna, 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 bardzo mi się podoba. Magical Unicorn i ona kosztowała, przeceny były oczywiście, kosztowała e, tutaj ostatnia cena dziesięć złotych, ja za tą tunikę zapłaciłam pięć złotych, pięćdziesiąt procent. No, żal, naprawdę żal nie brać takich rzeczy. Ja się rozgadałam. Polecę tak po szyb-, na szybko, bo nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo jak długo. Następna rzecz dla młodej. Taka bluzeczka, proszę bardzo. I podobna sytuacja. Na długi rękawek, bardzo przyjemny materiał. Nie chce mi się składów czytać, ale w Kiku raczej wiadomo. I to jest tak, dziesięć złotych kosztowało. Ja zapłaciłam za to pięć złotych. Jezu. Jak się wystraszyłam, mój kot coś robi. Merlina, ty mnie nie stresuj, kobieto. Następna, ona chce do mnie chyba wejść tutaj. Następna już tu będzie dla mojego e, chrześniaka. Koszulka na krótki rękawek. Bardzo fajna, kolorystycznie. Kosztowała osiem złotych. Z ośmiu złotych na pięćdziesiąt procent, czyli za nią zapłaciłam dzisiaj cztery złote. Dla mojego chrześniaka kolejne dresiki. Śmieszne takie buźki. <laughs> Rar. Nie wiem, czy to są dinozaury, jak to, jak to nazwać. Chyba jakieś dinozaury albo takie potworki. E, na ściągaczach tutaj granatowe, piękne. E, kosztowały, poprzednia cena, czerwona metka, pomarańczowa metka dwadzieścia złotych. Ja zapłaciłam za nie dziesięć złotych. Tak, czyli wiecie, Kik. Wiecie, gdzie można iść. E, kolejny spodzień dla mojego chrześniaka z takimi oto tutaj e, Did someone say cool eco monster? Takie ładne, też tutaj na ściągaczach. I podobna sytuacja. Kosztowały przeceniane, przeceniane, kosztowały dwadzieścia złotych. Ja za nie zapłaciłam dziesięć złotych. Także tak to wygląda. Tutaj szybko polecimy. Następna bluza dla chrześniaka. O, z kapturkiem. Proszę, popatrzcie. Taki też kolor w sumie do tych spodni jednych i drugich będzie można do kompletu dodać. Tutaj mamy napisane There's no better team. Tak jest. I też mają tutaj długie rękawki, ściągacze, tu ściągacze, tutaj jest taka kangurka, tak? I ona kosztowała również dwadzieścia złotych wcześniej, na dziesięć złotych przeceniona pięćdziesiąt procent. Czyli dziesięć złotych za bluzę.
Która jest tak naprawdę od spodu ocieplana, cieplutka, fajna. Myślę, że super, super. Na pewno mu posłuży dosyć długo, bo teraz już dzieciaki tak chyba nie rosną aż tak bardzo, nie wiem. Dla siebie wyhaczyłam w, w Kiku sukienkę. Nie będę tutaj, jest ona dosyć przewiewna, a taka bardzo siateczkowa, w sensie taka nie siateczkowa, ale bardzo prześwitująca. Także bez, bez czegoś pod spodem się nie obędzie, ale na wiosnę, do pracy, czy tam gdzieś na spacer, grube, jakieś grubsze takie kryjące rajstopki, czy do getrów, nie wiem. <laughs> Mojego kota widzę przez okno. Kosztowała czterdzieści pięć złotych i zapłaciłam za nią dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Długi rękawek, tutaj jest gumeczka taka na rękawku, o, super, rozszerzana ku dołowi yy, i tutaj ma guziczki, tu są guziczki, o, tak będzie chyba widać. Także kolor mi się, w sumie motyw mi się bardzo spodobał, więc stwierdziłam, czemu nie? Czemu mam sobie jej nie wziąć? Dobra. Teraz y, y, moja mama upolowała sobie y, a, no to jeszcze lepiej. Taką opaskę czarną z takimi tutaj kwiatusiami. Też fajna. Były różne, różne jakieś kuleczki, jakieś inne te. Mamie się ta najbardziej spodobała. Kosztowała, ostatnia cena była osiem złotych, mama za nią zapłaciła cztery złote. To jest oczywiście ta, wszystkie ciuchy to są z tej Janiny, te nasze. No, czyli za cztery złote taką fajną opachę na głowę, na rower, na uszy. Zawsze fajnie. Czy nawet zamiast czapki. Kolejną rzeczą, którą mama sobie upolowała, to była taka bluzeczka. Sweterek, też dosyć cieniutki, ale miły w dotyku. Nie, nie będę czytać składów, tak jak mówiłam, bo to by za dużo zajęło. O, tutaj mamy zameczek. Proszę bardzo. Możemy go rozpiąć i pod spodem mamy taką krateczkę. Także wygląda to w ten sposób, że o, mamy tutaj długi rękawek. Nie wiem, nie wiem jak to pokazać. Jest fajne, po prostu o, z takim tutaj będzie, tak się tutaj na boku jest ten e, zameczek. Także fajnie i kosztowała e, dwadzieścia złotych. Dzisiaj mama zapłaciła za nią dziesięć złotych. Za taką bluzeczkę. Dosyć cieplutka. Fakt, że gdzieś tam prześwituje, ale zawsze się nosi coś pod spodem. Zazwyczaj, że to nie będzie przeszkadzać. I dru- ostatnia rzecz mojej mamy to taki sweterek. Sweterek, tak. Yy, Z takim tutaj zwężonym rękawkiem. Tak, czarny, długi rękawek. Tak jak kiedyś też mówiłam, mama inwestuje teraz w ciemniejsze rzeczy. I ona kosztowała wcześniej, ten sweterek kosztował wcześniej dwadzieścia złotych. Mama dzisiaj zapłaciła dziesięć złotych. Za taki sweterek, który naprawdę podejrzewam, że w galerii czy gdzieś kosztowałby pewnie dużo więcej. No i teraz najprzyjemniejsze moje łupy na dziś, bo ja dziś wychodzę. Dostałam pozwoleństwo od mojego męża, dlatego pewnie jak będę wrzucać ten filmik, to ja już będę leżeć w łóżku i <laughs> odpoczywać po wyjściu. Ale e, wychodzę dzisiaj ze znajomymi. Tato, w sensie mój mąż zostaje z dzieckiem w domu, a ja, ja wybywam, dlatego jestem dzisiaj, tak czuję taki, takie podekscytowanie, serce mi bije, kołacze, jakby nie wiadomo w ogóle jakie wydarzenie miało nastąpić w moim życiu, ale fakt faktem, że dawno nigdzie nie byłam i to też jakby uwsteczniłam się po prostu i chcę, chcę gdzieś tutaj ruszyć dalej do ludzi, bo czuję, że jest mi to bardzo potrzebne. Gdzie są sytuacje, gdzie człowiek ucieka od ludzi, chce ten, a ja po prostu czuję teraz takie, taką potrzebę i dostałam pozwolenie od mojego męża, za co jestem mu bardzo wdzięczna. Ale no nieważne. Kupiłam sobie za dziewiętnaście złotych takie dość grube, kryjące rajstopki czarne u Chińczyka u nas w Miliczu. Kupiłam tak, bo dzisiaj mam, zamierzam je ubrać sobie pod... Yy, I to są chyba bambusowe z tego co widzę, bo tutaj mamy bambusa, więc podejrzewam, że są to bawełna i elastan. Aha, no dobra, okej, bawełna, elastan, dziewiętnaście złotych kosztowały. Ja je wzięłam, bo taki sobie outfit nie inny wymyśliłam. I najlepsza rzecz, słuchajcie, sukienusia czarna, długi rękaw z tutaj guziczuniami. Guziczki są, proszę, elegancka. Podoba mi się bardzo. Z tyłu ma taki tutaj, o, to jest taka jakby stójka, tak, a tutaj z tyłu mamy guziczek, zapinamy go, tak, o, zaraz Wam pokażę, jak mi się uda. Mm. Hm. Oj, ręce mi się trzęsą, wiecie co? Dobra, jest. Mam, o, będzie to tak wyglądało. O, tutaj mamy na drugim rękawku też takie guziczunie. Ku dołowi, taka jest do połowy uda, powiedzmy. Taka falbanusia. No nie, może nie falbanusia, ale jest taka e, podszywana. O, taka bombeczka trochę. Nie wiem, jak ja będę w tym wyglądać. Wydaje mi się, że spoko. I tutaj mamy takie, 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 takie. No. Także Hmm, powinno być git. Tak, i ona kosztowała, już Wam mówię, gdzieś tu był, była metka z ceną pięćdziesiąt dziewięć złotych, pamiętam cenę, ale żeby nie było... Tak, proszę bardzo, pięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie wiem, czy to widać. Ok. No i dobra. Obskoczyłam wszystko, wydaje mi się. Ciuchy poszły, Pepco obskoczone. Wszystko za mną. Ja teraz zabieram się dalej za gotowanie, bo gotuję mężowi jedzonko na cały tydzień. I co? I chcę Wam życzyć udanej soboty, udanego wieczoru. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym, żebym nie oszalała z tego <laughs> szczęścia, że wychodzę. No i mam nadzieję, że filmik Wam się będzie podobał. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu, no już na pewno nie będzie takich obfitych zakupów, bo no nie oszukujmy się, raz nie zawsze, ale mówię, przyjeżdża moja siostra z dzieciaczkami, dlatego też chciałabym, żeby one miały coś ode mnie. W sumie to się podzielimy razem z mamą tymi rzeczami, ale no nieważne. Od każdego coś dostaną. I jak to się mówi, yy... dobra, nie będę przynudzać. Moja roślinkę będę mogła już sobie do salonu zamontować. Moi chłopaki są na zakupach. Zaraz będą wracać, więc ja tutaj szybko, szybko poogarniam. Ale normalnie taką naprawdę czuję takie <sighs> dziwne to jest. No nic, dobra. Trzymajcie się wszyscy ciepło, bawcie się dobrze, udanego weekendu, spokojnej soboty, czy tam przed telewizorkiem, czy na, przy wyjściu ze znajomymi. Bawcie się wszyscy dobrze i jesteśmy w kontakcie internetowym. Na wizji. Trzymajcie się, pa! Hmm. Znowu mam problem z tym moim pilotem. No, ciekawa jestem. Zadziała on, czy on nie zadziała mi w końcu? <laughs> Czekajcie, będzie chyba przedłużony filmik. No, to będę musiała...